Witam, z tej strony Czechu Szelbi z redakcji Wizum. Dzisiaj mam przyjemność rozmawiać z gubernatorem naszego pięknego stanu San Andreas, panem Davidem Brukarem. Witam bardzo serdecznie.
No, dzień dobry.
Panie Brukare, może pan nam pokrótce powiedzieć, czym zajmuje się Departament Sprawiedliwości w naszym stanie?
Panie redaktorze, Departament Sprawiedliwości jest odpowiedzialny za prawidłowe funkcjonowanie wymiaru sprawiedliwości, jak sama nazwa wskazuje. Zajmuje się przede wszystkim prowadzeniem spraw sądowych, oskarżaniem przestępców jako z przedstawicielstwa, można powiedzieć, stanu San Andreas, które, które jest reprezentowane przez prokuraturę, oraz zapewnieniem zgodności działań organów ścigania z obowiązującymi przepisami.
A jaką rolę D O I pełni w strukturze władzy naszego stanu?
Departament Sprawiedliwości jest przede wszystkim filarem władzy sądowniczej, ustawodawczej, jak i częściowo nadzoruje również pracę wymiarów wykonawczych. Tak? Współpracuje z władzą wykonawczą przy procesach legislacyjnych i, i nadzorem nad jej działaniami.
A jak wygląda struktura Departamentu Sprawiedliwości? Jakie jednostki działają w jego, w jego ramach?
No przede wszystkim mamy właśnie władzę sądowniczą, o której wspomniałem wcześniej, mamy Biuro Prokuratury, mamy adwokaturę publiczną oraz Internal Revenue Service, który odpowiada za system podatkowy.
Jeżeli byliście Państwo zainteresowani, jak działają takowe struktury, zapraszamy do innych naszych wywiadów, które pojawią się wkrótce.
A, oczywiście zapomniałem jeszcze wspomnieć o pomocy społecznej. Oczywiście nie w takim wymiarze, jak słuchacze czy, czy oglądający mogą sobie myśleć, ponieważ nie stanowimy pomocy społecznej w zakresie wsparcia finansowego. Raczej chodzi o zwierzaki, adopcje, domy dziecka, takie sprawy.
Dobrze, a jakie są obecnie największe wyzwania dla wymiaru sprawiedliwości na, w naszym stanie?
Największe wyzwania. Panie redaktorze, powiem szczerze, największym wyzwaniem jest rosnąca przestępczość zorganizowana, zdarzające się czasem nadużycia władzy, no i brak świadomości prawnej wśród obywateli. Obywatele niestety często są niedoinformowani co do przysługujących im praw, obowiązków, no i ta nieświadomość niestety im szkodzi.
A jak będziecie Państwo starali się zadziałać tym problemom?
Wie pan, panie redaktorze, nie jesteśmy w stanie na siłę zmusić nikogo do czytania dokumentacji legislacyjnej, która obowiązuje w, w naszym stanie, tak? Jedyne co, to możemy zachęcać i, tak jak wspomniałem wcześniej, nadzorować i interweniować w sytuacjach, kiedy sami dostrzeżemy takie sytuacje.
A czy D O I, czy D O I planuje reformy lub zmiany w funkcjonowaniu w systemie prawnym?
Całkiem niedawno Departament Sprawiedliwości opracował i opublikował nowe prawo stanowe oraz nowe prawo karne. Także na ten moment w zasadzie jedyne co, to jakieś drobne poprawki, tudzież uzupełnienia i korekty w sytuacjach, które będą tego wymagać.
A gdzie możemy znaleźć informacje o tych zmianach?
Przede wszystkim źródłem informacji o aktualizacjach i zmianach jest aplikacja Departamentu Sprawiedliwości. Jest tam zakładka, która mówi o nowelizacjach, ale jest to również na stronie Departamentu Sprawiedliwości w zakładce nowelizacje.
A jak głównie pan jako gubernator ocenia współpracę z organami ścigania?
Powiem szczerze, że bywa różnie. Czasem jest lepiej, czasem jest gorzej. Ostatnimi czasy uważam, że dogadujemy się całkiem w porządku. Po zmianie zarządu poprzedniej, z tym zarządem jeszcze niewiele miałem okazję współpracować, ale po poprzedniej zmianie zarządu uważam, że współpraca troszeczkę rozkwitła i, i zaczęliśmy się dogadywać troszeczkę lepiej. Troszeczkę zaczęły zostać respektowane nasze ustalenia, jak i nasz zarząd zaczął troszeczkę przychylniej patrzeć wobec wymagań stawianych przez władzę wykonawczą.
A jak D O I dba o to, żeby każdy obywatel miał równy, do, równy dostęp do sprawiedliwości?
Przede wszystkim poprzez właśnie wymagania legislacyjne wobec władzy wykonawczej, obowiązkowe przedstawianie praw obywatelom w momentach, kiedy mają na przykład niekoniecznie chcianą styczność z którymśkolwiek z praw, tak? W momentach zatrzymań, aresztowań funkcjonariusze mają obowiązek przedstawić podstawowe prawa osobom zatrzymanym. No, sama świadomość podstawowych praw, które im przysługują w danym momencie, jest już kluczowa. Przede wszystkim przysługuje im od niedawna już bezpłatna pomoc adwokacka, no, która w wielu sytuacjach może im naprawdę pomóc. Nasza kadra jest wykwalifikowana i z niejednym problemem potrafią sobie poradzić.
Wielu obywateli zastanawia się też, jak wygląda sprawa ze składaniem wniosków i skarg do Departamentu Sprawiedliwości. Co pan nam może o tym powiedzieć? Jak to zwykły obywatel ma zrobić, jak chce złożyć skargę na jednego z funkcjonariuszy publicznych?
Proces składania skarg przez obywateli powinien zacząć się przede wszystkim od wizyty w biurze A J A T. W zależności od skali przewinienia czy, czy wykroczenia, do akcji dopiero wkracza Departament Sprawiedliwości. W momencie, kiedy mamy złamanie prawa karnego w stopniu znacznym, no tudzież nawet nieznacznym, no wszyscy obywatele wobec prawa są równi, także funkcjonariusz publiczny również odpowiada za swoje czyny.
Skargi, które trafią bezpośrednio do Departamentu Sprawiedliwości z pominięciem A J A D-u, mimo wszystko do tego A J A D-u trafią. Wiadomo, że jednostka wewnętrzna sprawująca kontrolę nad funkcjonowaniem organu wykonawczego i pracę funkcjonariuszy musi mieć wgląd do tego, co się dzieje. Nie, może, nie mogą zostać pominięci w tym wszystkim. W momencie, kiedy A J A D nie dostrzega nieprawidłowości, które jawnie występują, no, Departament Sprawiedliwości przejmuje tą skargę i, i analizuje ją, że tak powiem, po swojemu, kolokwialnie mówiąc.
Skupuje się pan głównie na Law Enforcement. A jak to wygląda temat w przypadku Emergency Medical Services?
W przypadku Emergency Medical Service w zasadzie nie mamy, poza wykroczeniami karnymi i innymi złamaniami prawa, nie mamy żadnych możliwości. Tu jedyną możliwością jest wytoczenie procesu cywilnego wobec, wobec pracownika. Jeżeli chodzi o jakieś niedopatrzenia i inne mniejsze przewinienia, które nie skutkują jeszcze złamaniem prawa, no skargi należy składać bezpośrednio do zarządu Emergency Medical Services z uwagi na to, że Departament Sprawiedliwości nie sprawuje bezpośredniej kontroli nad, nad, że tak powiem, medycyną publiczną, tak to nazwę. Jest to firma prywatna stanowiąca usługi na rzecz stanu San Andreas poprzez podpisaną umowę, ale na tym się kończy.
Dobrze. A jakie mechanizmy nadzoru funkcjonują wewnątrz Departamentu Sprawiedliwości?
Panie redaktorze, co ma pan na myśli przez mechanizmy nadzoru?
No, że się zdarza na przykład to, że jeden z funkcjonariuszy publicznych pełniący funkcję w Departamencie Sprawiedliwości popełni jakiś błąd, dajmy na to. Walnie mu literówkę, albo i specjalnie zrobi jakiś błąd, żeby wyszło na korzyść jego klienta. Jak to wtedy wygląda?
Hmm, powiem szczerze, że takie sytuacje nie zdarzają się zbyt często. Większość poważniejszych dokumentów przechodzi zawsze przez zatwierdzenie poprzez zarząd. Jakieś drobne błędy pokroju literówek, o których pan wspomniał, w, w ujęciu litery prawa nie stanowią jeszcze warunku, że tak powiem, odrzucenia takiego dokumentu. Tak? Taką pomyłkę można skorygować, jednak zachowuje swój, swój sens. Tak? W momencie, kiedy nie jest to jakaś poważna literówka na przykład, która kompletnie zmienia nazwisko obywatela, tylko jakaś tam drobna sprawa, no to taki dokument może zostać w danej postaci. Jeżeli pyta pan o nadzór nad pracownikami, nad adwokaturą publiczną stanowi go pani Chenford, która piastuje stanowisko mecenasa generalnego. Nad prokuraturą na ten moment niestety zwolniła się ostatnio pani Hazel, która była prokuratorem generalnym, więc w tym momencie prokuratura podeszła pod moje skrzydło.
Jeżeli chodzi o sądownictwo, mamy świetnego sędziego Harry'ego, który uważam naprawdę rewelacyjnie wykonuje swoje obowiązki. No oraz mamy Internal Revenue Service, który również nadzoruję ja. Oprócz tego mamy pomoc społeczną, o której już wspomniałem. Jest to tam jednostka wewnętrzna, której również obsługują skazani konkretnie pracownicy.
Dobrze, a czy departament publikuje jakieś raporty, statystyki lub inne dane do opinii publicznej?
Na ten moment nie. Nie mamy w zasadzie statystyk, którymi moglibyśmy się publicznie podzielić. Informacje, które nie wiem nawet, co obywatele chcieliby wiedzieć. No z reguły są to sprawy, które nie powinny ujrzeć światła dziennego z uwagi na prywatność osób, które dotyczą.
Rozumiemy. A jakie, jakie osoby mogą dołączyć do Departamentu Sprawiedliwości? Czy prowadzicie aktualnie rekrutację?
Tak, Departament Sprawiedliwości stoi otworem wobec nowych pracowników. Na ten moment rekrutujemy. Jeżeli chodzi o wymagania, no to wymagamy przede wszystkim wykształcenia w zakresie prawnym lub administracyjnym, ale przyjmujemy również aplikantów i stażystów, których sami kształcimy, jeżeli tylko chcą, chętni, aby taką naukę otrzymać.
Jak wygląda proces rekrutacji pracowników? Czy to jest głównie teoria, czy też praktyka w terenie?
Proces rekrutacji. Rekrutacja akurat nie wymaga praktyki. Praktyka jest sprawdzana dopiero podczas egzaminów wewnętrznych na poszczególne stanowiska.
A jak właśnie wygląda taki proces y, szkolenia?
Wszystko zależy od obranej ścieżki. W zależności od ścieżki kariery, którą wybierze sobie na początku pracy aplikant, jest mniej więcej nakierowywany oraz prowadzony, że tak powiem, przez wyższych stopniem pracowników z danej dziedziny, którzy stopniowo szkolą go i wdrażają w, w jego przyszłą pracę.
Dobrze, a jakie wartości są kluczowe dla takich właśnie osób, które chcą zostać?
Przede wszystkim uczciwość, bezstronność, odpowiedzialność oczywiście, no bo jednak odpowiedzialność jest naprawdę na wysokim poziomie. No, szacunek wobec innego człowieka i wobec litery prawa, tudzież mam na myśli czystą kartotekę.
A czy są jakieś wydarzenia związane z wymiarem sprawiedliwo- sprawiedliwości, które odbiły się ostatnio szerokim echem w San Andreas?
Jeżeli chodzi stricte o wymiar sprawiedliwości, chyba nie było ostatnio większych wydarzeń. Sama w sobie nowelizacja systemów prawnych miała miejsce już jakiś czas temu i no nie obiła się jakimś, jakimś większym echem. Raczej, tak jak mówię, obywatele nie przywiązują ku temu zbyt dużej uwagi, a powinni, ponieważ częściowo zmiany na pewno ułatwią im życie. Może jeszcze tego nie wiedzą.
A co powiedziałby pan osobom, które twierdzą, że prawo w tym stanie działa wybiórczo?
Przede wszystkim, że każdy przypadek należy oceniać w oparciu o fakty i dowody, a Departament Sprawiedliwości właśnie na straży tego stoi, aby prawo było stosowane wobec wszystkich jednakowo. Niezależnie od statusu społecznego, niezależnie od tego, kim ktoś jest. Także uważam, że głupota mówić coś takiego.
Dobrze, to teraz wisienka na torcie, czyli czym tak naprawdę dla pana osobiście jest sprawiedliwość?
No, w zasadzie tak jak wspomniałem w ostatnim, w ostatnim pytaniu, panie redaktorze, sprawiedliwość to równe traktowanie wszystkich obywateli, e, oczywiście wobec, wobec litery prawa, bez względu na ich status majątkowy, bez względu na płeć, bez względu na kolor skóry. Tym jest właśnie dla mnie sprawiedliwość.
Dobrze, a chce pan coś dodać od siebie na sam koniec?
Czytajcie prawo, drodzy obywatele.
Dobrze, dziękuję panu bardzo serdecznie
Dziękuję.
i do zobaczenia wkrótce.
Do zobaczenia.